Dobra, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, widzowie.
Lepiej nie
Ze mną jest Jajkub oraz niemy Gibas FC Barcelona.
Dzień dobry, jestem Jajkub.
Jajkub, FC Barcelona się jednak nie przywita, póki co. Może później, zobaczymy.
Ale przyjdzie, przyjdzie, będzie, będzie chłopak, będzie.
Przyjdzie, będzie, dobra.
No to będzie, no będzie kierował nas, zobaczysz.
Będzie kieruje, ja FPS-ów nie mam.
Ja się już czuję, sterowany jestem wciąż.
Kierowany jestem wciąż. No FPS i nio.
Mydrasz, mydrasz.
I B jest też. Jebnął mu. Mid, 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 mid.
O kurwa, mnie rozgrali. Oła.
Dok mi uratował życie. No nie!
A jednak nie.
Jodne.
Lucek strzelił w ścianę. Dawaj, Balucuś, dobrze, leć.
Kery. Dobrze, jaki ryj.
Dobra głowa, pa. Idzie, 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 idzie.
A tu jest plant. O.
Idzie po nich.
O, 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 o! W ryj mu, w ryj! No nie.
A! Dobrze!
Ale urwał.
Nice try, nice try.
Ale to było dobre. Urwie następnego.
Hello guys.
Hello! Ej, fajnie, że ci pokazuje minimum w kolejnej rundzie.
Forsycja, tak zwana.
Ci na górze pokazuje, na żółto. Jak kupujesz. Nie wiem, czy zauważyłeś, Jakubie.
Tak, tak. Ile będziesz miał najmniej hajsu, nie?
Mhm. Nie wiem, kurwa.
Ja pierdolę, jaki łeb. My tu.
Co? Chłop w biegu mi głowę sprzedaje.
Oba.
Ja głosówkę sobie odsłucham prawie. Widzowie.
Lucek się zastanawia, co robić. 80 w jednym.
Przepierdolone zostało.
W głowę z pompy. Dobra, teraz jedziemy. Znaczy ten, eko. Jedziemy.
Fiberetas. Kryjówka.
Tak jest. Fajne te Fibertosy?
Nie,
Cześć!
Oho, cześć!
chuja nie gra tak bez dźwięku.
Chuj, a nie gra to jest.
Ale nie, to się nic nie wydarzy dobrego.
Chuj, a nie gra to jest.
Ja w ogóle nie znam tej mapy, nie?
Dasz myt? No ja pierdolę, jeszcze mi się wychylił.
Żyjesz?
No nie.
Nie, co ty.
No po głowie!
A tam jest dużo, dużo, dużo jest tam, dużo.
No co jest?
Ojej, ojej.
88, nie. 8.
Panowie, zabijamy, zabijamy.
U nas już chłop wyszedł. Dobra, GG. Panowie, gramy nexta. Go.
Tak?
Myślisz? Możemy.
Oczywiście, że tak. A ty wyjebane w to elo będziecie.
Ale dostaniemy plecy. Myślisz? No dobrze, dobrze.
<laughs> Równia pochyła w dół. Ale dużo stracimy?
Ja myślę, że... O kurwa, 20 damage'u zadałem na rundę.
Żeście wybrali mapę, kurwa.
122 w sumie. Ja nie wybierałem Vertigo.
Jest 9.
Dobrze, dziękuję widzowie. Cześć, cześć. Trzymajcie się.
Pa!
Pa!
Do zobaczenia.